Jeśli prowadzisz agencję marketingową, to zapewne nieraz spotkałeś się z sytuacją, gdzie twoi potencjalni klienci porównywali cię cenowo z twoją konkurencją. Dlatego w tym wideo opowiem Ci o tym, jak stworzyć unikalną ofertę, aby wyróżnić się na tle innych agencji marketingowych i zdecydowanie łatwiej pozyskiwać nowych klientów i bardziej przewidywalnie rozwijać Twój biznes. Opowiem w tym wideo dokładnie, z czego bierze się problem tego, że klienci porównują Cię cenowo z Twoją konkurencją, jak ten problem rozwiązać oraz podam Ci kilka przykładów, jak ja sobie właśnie z tym radziłem na mojej drodze rozwoju, więc zaczynajmy. A więc tak, wiele osób, gdy zaczyna tworzyć swoją ofertę w agencji marketingowej bądź innym biznesie i zaczyna pozyskiwać klientów, nie wie do końca, od czego zacząć. Dlatego często patrzą na to, co robi konkurencja, która osiąga wyniki w ich branży, która ma już właśnie swoich klientów i sugerują się po prostu tym, jak wygląda ich marketing, ich sprzedaż, ich oferta, tak naprawdę cały ich biznes. I ta strategia jest bardzo dobra na początek moim zdaniem, jest bardzo łatwa, aby właśnie zacząć, aby pozyskać pierwszych klientów, ale moim zdaniem długoterminowo ta strategia może być nie do końca dobra, ponieważ na samym początku być może pozyskasz kilku klientów, być może zarobisz trochę pieniędzy właśnie stosując tę strategię, zdecydowanie łatwiej pozwoli Ci ta strategia zacząć, ale w dłuższym terminie będzie ciężko Ci rozwijać firmę, ponieważ właśnie klienci będą porównywać Cię cenowo do Twojej konkurencji, a przez to będzie Ci zdecydowanie ciężej pozyskiwać klientów i rozwijać Twoją firmę. Dlatego rozwiązanie tego problemu jest dość proste moim zdaniem, ale wiele osób, mam wrażenie, że właśnie nie stosuje tego. Nie wiem, z czego dokładnie to wynika. Być może właśnie z tego, że boją się, że zrobią coś źle, boją się właśnie pójść swoją drogą, iść właśnie tam, gdzie czują, że to będzie skuteczne. Bardziej patrzą właśnie na konkurencję, ponieważ to jest łatwiejsza opcja taka, gdzie tak naprawdę nie mamy tej porażki, ponieważ to już jakoś tam działa u konkurencji, więc po co wymyślać koło na nowo i tak dalej, skoro można zastosować to, co już działa. Aczkolwiek moim zdaniem zastosowanie właśnie tej strategii, o której Ci zaraz powiem, będzie zdecydowanie lepsze długoterminowo, ponieważ być może zajmie trochę więcej czasu, być może będzie trochę trudniejsze do wdrożenia, ale długoterminowo pozwoli Ci na zdecydowanie łatwiejszy, szybszy wzrost Twojej firmy oraz, co najważniejsze, uniknięcie porównywania Cię cenowo z Twoją konkurencją, co myślę, że jest właśnie jedną z najgorszych rzeczy, jeśli mówimy tutaj o prowadzeniu biznesu. I ta rzecz, o której mówię, to po prostu rozmawianie ze swoimi potencjalnymi klientami bądź obecnymi klientami. I zapewne podczas rozmów sprzedażowych klienci opowiadają Ci właśnie o tym, czego próbowali do tej pory samodzielnie, bądź być może pracowali z inną firmą, dlatego warto jest właśnie słuchać tego, co mówią do Ciebie Twoi potencjalni klienci podczas rozmów sprzedażowych. Warto jest zadawać pytania takie jak: czego do tej pory próbowałeś, jakie dawało to efekty, dlaczego Ci się to podobało, dlaczego Ci się to nie podobało, czy długoterminowo widzisz to rozwiązanie w swojej firmie, jakie byłoby idealne rozwiązanie, którego szukasz.
Czy współpracowałeś z tą firmą i ci się podobała współpraca, co ci się w niej podobało, co ci się w niej nie podobało, co byś zmienił, co byś poprawił. Tego typu pytania właśnie pogłębiające, dopytujące o bardziej szczegółowo o doświadczenia do tej pory właśnie Twoich potencjalnych klientów w rozwiązaniu problemu, który właśnie rozwiązuje Twoja oferta, pomoże Ci stworzyć właśnie tą unikalną ofertę. Tak samo rozmawianie z Twoimi obecnymi klientami, którzy już aktualnie korzystają z Twojej oferty i zapytanie ich właśnie, co na ten moment w Twojej ofercie im się podoba, co im się na ten moment może nie podoba, co mogłoby być zrobione lepsze, co mogłoby być zrobione lepiej, właśnie szybciej, co bardziej by im się spodobało. I tak naprawdę rozmawianie ze swoimi potencjalnymi klientami, dokładne zbadanie rynku, dokładne zbadanie potrzeb, następnie zobaczenie, ok, jakie są potrzeby mojego rynku, co robi konkurencja, dobra, co mogę w takim razie zrobić, tak żeby wyróżnić się na tle konkurencji, tak aby być inny i tak aby moje rozwiązanie spełniało bardziej potrzeby moich idealnych klientów. I musisz tutaj pamiętać też kolejną rzecz, że rynek nie jest stały, rynek cały czas ewoluuje, więc potrzeby klientów regularnie się zmieniają i jak jeszcze, nie wiem, 5 lat temu potrzebą klientów było tak naprawdę zaistnienie w internecie, żeby cokolwiek się tam zaczęło dziać, żeby jakieś zapytania o współpracę zaczęły właśnie spływać z internetu. To było na przykład, przykładowo, wiadomo, różne są branże i tak dalej, ale to była potrzeba rynku. A teraz na przykład potrzebą rynku już może nie tylko być istnienie w internecie, ale sprzedawanie swoich usług głównie właśnie za pomocą internetu, to może być teraz ta potrzeba i za kolejne 5 lat będzie kolejna potrzeba. Być może klienci będą chcieli na przykład wykorzystywać sztuczną inteligencję do rozwoju właśnie własnych biznesów, więc regularnie moim zdaniem musisz aktualizować swoją ofertę, dopasowywać ją po prostu do tego, czego chce rynek, do tego, czego chcą twoi idealni klienci. I moim zdaniem dzięki temu, ok, poświęcisz na to więcej czasu, będzie to troszkę bardziej czasochłonne, ale dzięki temu stworzysz rozwiązanie, które będzie unikalne, które będzie po prostu inne niż to, co robi twoja konkurencja i dzięki temu będziesz mógł sprzedawać 2, 3, 4, 5 razy drożej prawie że tę samą usługę, ale zrobioną w delikatnie inny sposób, dopasowującą lepiej ją do <laughs> potrzeb po prostu rynku, do tego, co chce, do tego, co chce twój klient, do tego, co chcą twoi idealni klienci. I zobacz, większość agencji marketingowych, większość firm właśnie działających w tym rynku działa w dwa następujące sposoby. To jest na ten moment standard, że po pierwsze albo oferują szybkie wyniki w krótkim czasie, a potem tych wyników nie dowożą i udają, że nic się nie stało, że to w sumie nie ich wina, tylko wina klienta, bo nie dosłał zdjęć na czas. Albo B, drugi scenariusz, Próbują klientom opowiadać o długoterminowej wizji rozwoju ich firmy, rozwoju ich marketingu i tak naprawdę ta długoterminowa ich wizja trwa do momentu, aż klientowi skończą się pieniądze na realizowanie tej długoterminowej wizji. I wiele właśnie agencji marketingowych działa na ten moment w taki sposób, że przychodzą do klienta, mówią: słuchaj kliencie, popracujemy razem rok i dopiero po roku zobaczysz pierwsze wyniki. I tłumaczą, że no z innymi firmami do tej pory, z którymi współpracowałeś, no to one ci źle mówiły, ponieważ to nie jest tak łatwo, żeby zrobić wyniki w marketingu, to jest proces długoterminowy i tak dalej. I oczywiście zgodzę się z tym, że rozwój firmy to nie jest sprint, to jest maraton. Oczywiście zgodzę się z tym, że marketing, sprzedaż to jest proces długoterminowy, ale mimo wszystko istotne jest to, aby klienci widzieli efekty naszej pracy już po prostu na samym początku tych działań, nie? I zaraz opowiem Ci dokładnie, o co mi chodzi. I klienci tego typu podejście właśnie albo oferowaniem szybkich wyników, albo mówieniem o długoterminowej wizji rozwoju ich firmy są po prostu zmęczeni, dlatego Ty musisz po prostu być inny, mieć inną ofertę, która na ten moment będzie bardziej wyróżniająca. I w moim przypadku właśnie tym byciem innym było to, że oferowałem zupełnie coś innego niż moja konkurencja, ponieważ wiele osób w mojej niszy, które działało do tej pory z innymi osobami, po pierwsze nie miały żadnych mierzalnych wyników marketingowych z działań agencji marketingowych, z którymi pracowały. Jeśli miały te mierzalne wyniki, no to były one bardzo słabe albo bardzo długo trzeba było na te wyniki czekać. Dlatego ja z lekkością sprzedawałem usługi za 2, 3, 4, nawet 5 razy więcej niż moja konkurencja, ponieważ po pierwsze obiecywałem szybkie wyniki i szybkie wyniki nie mówię tutaj każdemu, kto się do mnie zgłosi, tylko tutaj weryfikowałem, z którymi klientami będę w stanie dowieść im te wyniki, a którym nie będę w stanie dowieść tych wyników, więc to jest pierwsza rzecz. I w zależności od branży, w zależności od tego, co robisz, jaka jest twoja usługa marketingowa, te szybkie wyniki mogą być inne, ponieważ w jednej branży szybkie wyniki to będzie pozyskanie klienta w przeciągu 7 dni od rozpoczęcia współpracy, a w innej branży szybkie wyniki będą znaczyły zupełnie coś innego, będą na przykład znaczyły podpisanie pierwszej umowy w trakcie 30 dni od rozpoczęcia współpracy, a w jeszcze innej branży będzie to znaczyło, że w przeciągu pierwszych 3 miesięcy pozyskamy dane do 5 kontrahentów, którzy będą zainteresowani rozwiązaniem i będą wpasowywali się w miano idealnego klienta. Więc tak naprawdę szybkie wyniki niekoniecznie to są pieniądze, bo klienci nie zawsze chodzi im o pieniądze, oni po prostu chcą zobaczyć, że efekty twojej pracy są już po prostu jakieś widoczne, że już widać, że coś się dzieje, że już coś zrobiłeś, że już jest jakiś wynik tej pracy i czy to będzie klient, czy to będzie kontakt, czy to będzie umowa podpisana, czy to będzie, nie wiem, wysłana sekwencja mailingowa, która wygenerowała, nie wiem, 10 dodatkowych opinii na Google, cokolwiek tak naprawdę, klienci po prostu chcą widzieć te efekty szybciej niż robi to twoja konkurencja. I w moim wypadku było to właśnie to, że moi klienci tak naprawdę już od pierwszego dnia współpracy dostawali kontakty do swoich potencjalnych klientów właśnie w branży fitness, ponieważ sprzedawaliśmy treningi personalne. Tutaj proces zakupu jest dość krótki w przypadku treningów personalnych, dlatego tutaj po pierwszych dniach, już w pierwszym dniu były pierwsze kontakty, pierwsze numery telefonów, które pojawiały się do klientów, a w przeciągu 7-14 dni pojawiały się już pierwsze treningi wdrożeniowe, czyli takie rozmowy na żywo, które miały na celu przedstawić ofertę i po prostu pozyskać klienta, oraz pierwsi klienci, czyli już po pierwszym dniu klienci widzieli, że ok, zgłaszają się osoby, ok, jest zainteresowanie, a po 7-14 dniach ci klienci mieli już pierwsze pieniądze na koncie, tak naprawdę często już po tych 7-14 dniach ta współpraca, którą podjęli ze mną, im się zwracała. Dlatego jeśli klienci mieli do wyboru agencję, która im mówi, że no po 3 miesiącach może będą jakieś wyniki, kontra mnie, który dowozi te wyniki w przeciągu 7-14 dni w postaci już nowych klientów, no to zawsze wybiorą tego, kto dowiezie im wyniki szybciej. Dlatego nie chcę Cię tutaj przekonywać do tego, żebyś mnie kopiował, żebyś patrzył na to, co ja robię, tylko zobacz, jak szybko dowozi wyniki Twoja konkurencja i po prostu zrób to szybciej. Jeśli agencja marketingowa w Twojej niszy, w Twojej branży, w tym, co działasz, w tym, czym się zajmujesz, na przykład oferuje klientom 12-miesięczne umowy i oferuje, że w trakcie tych 12 miesięcy dowiezie, nie wiem, 50 leadów, no to zastanów się, czy ty jesteś w stanie w trakcie 6 miesięcy dowieść te 50 leadów. Jeśli zrobisz szybciej to, co twoja konkurencja też daje klientom, to gwarantuję ci, że zdecydowanie szybciej klienci będą po prostu podejmować z tobą współpracę, ponieważ będą widzieć, że te wyniki będą zdecydowanie szybsze i lepsze w twoim wypadku. I na ten moment, jeśli wydaje ci się, nie no, co ty gadasz, gościu, jak mam dostarczać szybsze wyniki, przecież to trzeba przygotować kampanię mailingową, to trzeba zrobić stronę internetową, to trzeba zrobić to, tamto, sramto i to zajmuje przecież tak dużo czasu, no to prawdopodobnie nie kumasz, o co chodzi w biznesie. Zawsze każdy proces, każdy najmniejszy proces można optymalizować. I kiedyś na przykład przejechanie z punktu A do B trwało, nie wiem, 10 dni na koniu, teraz masz samolot i lecisz szybciej. Tak samo jest w przypadku twojej oferty. Tak samo ty, jak kiedyś tworzyłeś dla klienta stronę w, nie wiem, miesiąc, to teraz zastanów się, jak możesz zrobić to w 7 dni. I dzięki temu, że cały czas optymalizujesz tą swoją ofertę i szybciej dostarczasz wyniki, to klienci będą wybierać akurat Ciebie. Po drugie, B. Dowoziłem te szybkie wyniki, co też jest istotne, co już zresztą powiedziałem, ale nie tylko obiecywałem te wyniki, ale również dowoziłem te wyniki. Nie tylko obiecywałem, nie tylko dowoziłem wyniki, ale również minimalizowałem ryzyko klientów do minimum, ponieważ miałem gwarancję efektów, gdzie klienci tak naprawdę nic nie ryzykowali, ponieważ jeśli nie zobaczyli wyników w pierwszych 30 dniach współpracy, to mogli po prostu poprosić o zwrot pieniędzy. Więc to była pierwsza rzecz. Miałem mnóstwo dowodów w postaci wywiadów z klientami, wideoopinii z klientami, screenshotów właśnie z rozmów moich z klientami. Miałem tak naprawdę około 40 czy 50 właśnie wideo od moich klientów, którzy mówią: słuchajcie, Kacper dowozi szybkie, zajebiste wyniki, to nie jest ściema. I <laughs> gwarantuję Ci, że jeśli ktoś ma rozpocząć współpracę z gościem, który nie ma takich dowodów i bierze 1000 zł, to wybierze mnie, który bierze 4000 zł, ale który daje Ci pewność, że zainwestujesz we mnie 4000, a wyciągniesz 10, 15, 20, 30. Więc to jest mega istotne. Dlatego moja oferta była tak naprawdę tak dobra, że klientom było głupio powiedzieć nie, była tak bardzo wyróżniająca się na tle konkurencji, że klienci tak naprawdę nawet nie myśleli o tym, żeby rozpoczynać współpracę z moją konkurencją, tylko szli do mnie. Szli do mnie i rozpoczynali współpracę ze mną. Bardzo rzadko słyszałem odmowy, i dzięki temu byłem w stanie bardzo dynamicznie rozwijać własny biznes. Dodatkowo też wdrożenie takiej oferty pomogło mi zdecydowanie łatwiej docierać do moich klientów za pomocą marketingu, ponieważ moje reklamy w social media generowały tańsze leady, więcej leadów, było zdecydowanie większe zainteresowanie po prostu moją usługą. Po drugie, zdecydowanie więcej osób faktycznie przychodziło na rozmowę, ponieważ byli zainteresowani tym, co mam do powiedzenia na tej rozmowie sprzedażowej. I po trzecie, klienci zdecydowanie chętniej rozpoczynali współpracę, a następnie wystawiali opinie, ponieważ tak naprawdę czuli, że dostają coś wow, że płacą X, a dostają 10 razy więcej. Więc jakby cały ten proces po prostu był zdecydowanie bardziej przemyślany i złożony. Więc podsumowując cały temat, tak naprawdę najważniejsze w Twoim biznesie jest to, żebyś zobaczył, co na ten moment robi Twoja konkurencja, czego chcą klienci, a następnie stworzył rozwiązanie takie, które jest lepsze, szybsze, dostarcza lepsze wyniki w krótszym czasie Twoim idealnym klientom, minimalizuje ich ryzyko rozpoczęcia współpracy z Tobą i wtedy zdecydowanie łatwiej będzie Ci rozwijać Twoją firmę. Więc to by było na tyle. Dziękuję Ci za oglądanie. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, jeśli chcesz więcej tego typu wideo i podziel się w komentarzu, jakby co Ty robisz takiego <laughs> wyróżniającego na tle się konkurencji. Więc dzięki, do zobaczenia, yo w kontakcie. Siema.